Witajcie. Matka pięcioletniego chłopca o imieniu Kainoa, Shanna Niehaus, zamieściła na portalach społecznościowych zdjęcie i informację o tym, jak jej syn, który cierpi na autyzm, otworzył się na świat zewnętrzny dzięki psu asystującemu Tornado. Historia poruszyła setki tysięcy ludzi na całym świecie. Dzisiaj ja też wam opowiem tę właśnie historię. Popatrzcie na to zdjęcie, które opublikowała w sieci matka chłopca. Jeśli nie rozumiecie, o co na nim chodzi, to dobrze, bo to oznacza, że jesteście szczęśliwymi osobami, chociaż być może nie zdajecie sobie z tego sprawy. Jej tekst pod zdjęciem głęboko poruszył setki tysięcy osób. Widzicie to? Nigdy nie doświadczyłam czegoś takiego. Wczoraj mój pięcioletni autystyczny syn po raz pierwszy zobaczył swojego nowego psa o imieniu Tornado, wyszkolonego specjalnie do pomocy dzieciom z autyzmem. Na co dzień mieszkamy w Japonii. Na Tornada czekaliśmy prawie dwa lata. Na zdjęciu widać twarz jego matki, która nie może dziecka przytulać, ubierać, myć go, spać z nim, ani się z nim bawić. Wyobraźcie sobie, co czuła, gdy jej syn spokojnie położył się, opierając głowę na psie i to z własnej woli, dlatego, że poczuł z nim więź. Oto twarz matki, która setki razy widziała, jak jej syn z nikim nie mógł nawiązać kontaktu, mimo że się starał. Gdyby miał choć jednego przyjaciela, przynajmniej jedną bliską mu osobę. Shanna spędziła przy synu wiele przepłakanych nocy. Przecież chłopiec nie ma nikogo poza rodziną, bez względu na to, jak bardzo by próbował. Mimo wysiłków wkładanych w przestrzeganie norm i zasad, nie dało się zmienić jego świata. A teraz matka siedzi obok syna, patrzy na niego i z radości nie może wydusić z siebie ani słowa. Warto było, mówi wreszcie. Wszystko było tego warte. Walka, specjalna terapia, badania, pieniądze, stosy papierów, rozmowy z wychowawczyniami, łzy, kroki do przodu i znów kroki w tył. Skądś teraz wiem, i to dzięki Tornado, zyskałam pewność, że wszystko będzie dobrze. Niezliczone razy widziałam, jak mój syn próbuje przezwyciężyć trudności i poradzić sobie z bólem. Setki razy przez to płakałam. Ale wczoraj łzy płynęły mi z innego powodu. Nie potrafię opisać tej radości. Trudno sobie wyobrazić, co czuje matka, która nie może nawet przytulić własnego syna, gdyż mogłoby to wywołać u niego atak paniki. Dzieciom z autyzmem bardzo trudno nawiązać kontakt z otaczającymi ich ludźmi. W tym celu specjalnie szkoli się psy, tak aby mogły one pomagać dzieciom z zaburzeniami, uspokajać je podczas napadów lęku, pilnować ich stanu, ostrzegać rodziców, kiedy potrzebna jest pomoc. Ponieważ psy czują i zachowują się inaczej niż dorośli. Dzieciom łatwiej wchodzić z nimi w kontakt.
Oto krótka i poruszająca historia z życia Shanny i jej syna. Zapewne wiecie, że autyzm nie jest chorobą, ale zaburzeniem rozwojowym. Dlatego nie da się go wyleczyć za pomocą tabletek. Udaje się to jednak psom. Ich troska, poświęcenie, radość i ciepło pomagają dzieciom łapać kontakt z otaczającym światem. A dzięki Tornado teraz i Kainoa będzie mógł powoli nawiązywać relacje z ludźmi. I to wszystko na dziś. Łapki w górę. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.